Baby, what hurts the most is when you become so cold. You're starting to hurt my heart. You left me here.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Siekiera, a dzisiaj kontynuujemy sobie kolejną chorą część z gry Outlasta. My jesteśmy tutaj, skończyłem nad tymi krzyżami, niestety Boiler nie miał czasu, więc sobie sam zagram, będziemy się sami bali. Znaczy, no ja się będę bał, a się będziecie śmieli. Dobra, y, zachęcam też do obejrzenia do końca, bo myślę, że myślę, że będzie dzisiaj fajnie. No i dobra, no to nie chcę już dalej przedłużać, wychodzimy. <clears throat> No dobra, z tego co ja widzę, to jesteśmy chyba w jakimś więzieniu. Dobra, żółwik. No żółwik daj. Nie, nie dam ci. Nie, nie dam ci żółwia. Widzicie, jakieś świnie są. No dobra, dobra. <clears throat>
Who's this?
Co to?
Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him.
Kurwa, fu.
As would I. The preacher asked us It would be not here.
Jezu. Ble. Dobra, wy tam nagadajcie.
We give him a running start. There's You look like you've seen a ghost. We kill him. We kill him slow. Such a
Ej, co z tymi łapami? Gdzie? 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 O! No nieźle. Dobra. <clears throat> Ten kutas mnie prawie wystraszył. Jest tu ktoś? Tak. Y o co tutaj chodzi? O co tu chodzi, no? Wow. U, dobra. No to wchodzimy sobie tutaj. Bo będziemy musieli... Nie, dobra. Wchodzimy na górę, podciągamy. <gasps> O fu! O, nie dość, że się przestraszyłem, to ta gra jest coraz bardziej obrzydliwsza. Zamknij ryj. Fu. Jebać trupa. Jezu. Pierdolona jest ta gra. I dobrze mówiłem na początku, że będzie chora, no co?
Dobra, no to chyba spierdzielamy tędy. Ty? Jezu, myślałem, że spadnę. Jezu święty. Dobra. O, dobra, na wszelki wypadek, na wszelki wypadek już stąd pójdę, bo... A tam... Idź za śladami krwi, tam chyba kiedyś było, bo... Bo, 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 bo... Przetłumaczyłem <laughs> sobie, bo tam był jakiś napis właśnie. <clears throat> Nie wiem, czy to był ten właśnie teraz, ale... Wiem o tym, że sobie z gry przetłumaczyłem, bo tam ciekawy mnie taki jeden napis. Było idź za śladami krwi. <clears throat> Czekaj, jak tak? Jak to się mogło nazywać, że tak... Kurde, no miałem na końcu języka. <clears throat> Dobra. Pobawię się z tobą. W prawo, tak? Ja nie mogę iść w prawo. Dawaj w lewo. Nie, no mogłeś mi powiedzieć, że idziesz w prawo. Równo by było. No cóż. Schodzimy na dół. Dupa tutaj nie działa. Tutaj. Klucz. Pewno klucz. Ale tutaj coś jest otwarte. O, bu-, b-, b-, bateria, ba-, ba-, bateria. Co jest, kurwa. A dobra. Zapomniałem, że tutaj się można kryć, okej, okej. Okej. A właśnie, mm, ja się tak zastanawiam, czy nakręcić live'a <laughs> mojego pierwszego. A, i przy okazji, y, za chwilę kontynuuję tam, tam, tą moją przemowę. A, to on tutaj był. E, dziękuję wam bardzo za moje sześćdziesiąt, jak teraz patrzyłem na YouTube, sześćdziesiąt jeden widzów. Subskrypcji, coś, nie, naprawdę, bardzo jestem z tego zadowolony. Nawet nie wiecie, jak się z tego cieszę, że coraz bardziej mi te subskrypcje idą w górę. Tylko wiecie, fajnie by było jakby jeszcze like. Ale nie, to w ogóle ja się cieszę, że coś tam już w górę idzie. Ja się naprawdę nie spodziewałem tego, że tak mi to wszystko pójdzie. No jak na razie to się bardzo z tego cieszę, ale mam nadzieję, że coś z mojego kanału wyrośnie. Takiego fajnego.
O. On mnie zabić nie chce. A, e, dobra, przypomniało mi się na temat e, tamtej mojej przemowy. <laughs> Chciałem e, ten, e, zrobić mojego pierwszego live'a, ale ten live to bym chciał zrobić z gry właśnie Outlast. No to nie wiem, czy da się, ja nie wiem, pierwszy raz będę kręcił live'a, chyba na Twitterze będzie, e, no zapewne na Twitterze. I byście mi tam napisali komentarze, czy dałoby się nakręcić yy, właśnie takiego live'a z Outlasta i czy byście chcieli w ogóle. I to, nie wiem, zapewne to by się rozpoczęło o dwudziestej równo, ale się zobaczy, czy... E no, ten to akurat chce mnie zabić, no. Jezu święty, idzie tu uciekać. Może mnie zauważy. Kurde, tam była szafa, no fuck. Dobra, dobra. A, to na to... Na to akurat zrobiłem na chybił trafił, bo, myśl, bo myślałem, że w ciemności mnie nie zauważy. Jak będę gdzieś w ciemnym pom-, No serio, <laughs> tutaj było jeszcze łóżko. E, w ciemnym pomieszczeniu właśnie i sprawdziło się. Tylko chyba będziemy musieli iść tam, gdzie ten, ten brudas poszedł. Dobra, zapewne tam gdzieś na mnie już kampi. Dobra, tutaj go nie ma. To jest ten mój ziomek, co mnie nie chciał uderzyć. Okej. Okay. Kurwa, ja się najbardziej boję, że mi tutaj za rogu. Ty, nie ma go. Dobra, coś tutaj musiałem zrobić. Jej. Dobra, otworzyłem. I teraz, tak jak bezpiecznie wszedłem, to tak mam bezpiecznie wyjść. Oczywiście na sprincie, no. Ła, coś mi z łba wyleciało. Dobra, gdzie to wyjście, gdzie to wyjście? Jest. Okej, dobra. Jak na razie to nam bardzo dobrze wychodzi. Także lecimy dalej. Zapisała mi się gierka. Drzwi oczywiście zamknięte. O nie.
That we did. I'd say we were more than fair. Paragons of patience.
To będą siusiaki.
Of our desires.
Kurwa.
But now,
Ci już nawet z maczetami się szykują.
now we indulge.
O, to tutaj będzie trzeba przejść. <laughs> Dobra. <laughs> Ci z maczetami już na mnie polują, no. A nie, nie dam się tak łatwo. Że mnie nie zauważą. A myślałem, że taka ręka mi tutaj wyskoczy. Dobra. Dobrze idzie, dobrze idzie. Czyżby tutaj? O, nie ma ich. Dobra, no to wejdziemy sobie tutaj. Na razie nic ciekawego. Ale jeszcze, żeby się przydała jakaś bateria. No, bo niestety mało mam baterii. Dobra, e, to może jeszcze takie jedno pytanie do was. Byście bardziej woleli e, mój pierwszy live z Outlasta o dwudziestej? Znaczy to i tak będzie tak mniej więcej o dwudziestej. Mój pierwszy live z Outlasta, czy byście woleli bardziej z Minecrafta? E, zamknięty. A, dobra. Czy będzie chyba trzeba jakąś kartę. Mm, tutaj. Tutaj też. Dobra. Mm, to chyba będziemy musieli iść do ciemności. Okej. Oż ty w mordę. On chciał jeszcze pożyć, gnoju. Ty gnoju. O. Dobra, jest karta, tylko żeby on mi tutaj zaraz nie wypierdzielił, bo znając życie to... Yo, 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 nie ma? Nie ma. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pip. No mam nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie. Bo tak to kupa po gaciach mi poleci. No i gdyby on był normalny, nie, może jakby coś było, to by... Jezu święty. Jezu, co jest? What the fuck? Co do kurw... Jak oni to? Jak mnie kutas zaskoczył? Dobra, to może naprawdę trzeba przez to okno. No no. A ja mówiłem tak. Jakby był normalny, to by skoczył przez okno. A jednak był normalny, czyli myślę tak jak on. Tylko ja bym zeskoczył na dół. Wiem, że mi się by giry by mi się złamały, abym wolał na dół zeskoczyć.
Just a moment.
No już na spiernięcie im wypierdzielę. Zamknę im drzwi. Troszeczkę jasno, ale... Dobra, dobra. Yy. Idziemy tutaj, może będzie bezpiecznie. O, dobra. Ja pierdolę. No nie no. O, o, o. O, o, o. Dawaj, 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 czekaj, tak. Jest. Uuu. No dobra. Ty no jakby on mi, by mi tutaj wypierdzielił, to bym się akurat tego przestraszył. Jezu, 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 Jezu. Co jest? Gdzie ja jestem? Na dworze? Nie. Lampa jest. Myślałem, że to słońce na początku. What the fuck? O, fu. O, fu. Ja pierniczę. A to nie jest przypadkiem jego... O, arena? Jest przypadkiem jego takiego, taka arena, ala? Tak na wszelki wypadek, mówię się. Hmm. Hmm. A to jest bysiek z niego, bez kitu. Co do kurwy. Tyle on tutaj jest. Fuck, przecież ja go słyszałem, kajdany słyszałem. Dobra, to może będzie takie, takie dziwne zakończenie pod łóżkiem. Yy, mam nadzieję, że wam się bysiek spodobał też. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobał filmik. Yy, zalajkujecie, zasubskrybujecie, jeżeli by wam się oczywiście spodobało. Jeśli byś był moim nowym widzem, byś wszedł na mój kanał przez przypadek i byś to obejrzał, byś mógł dać suba, jeżeli by ci się oczywiście spodobało. E, to tak. No to żegnam się z wami, z poduszkiem i z Byśkiem obok. <laughs> No to cześć, na razie.